U- uwaga! Nie biorę odpowiedzialności za dostanie raka po tym filmie. Ani chorób, udaru, czy czego tam dostaniecie. Proszę zasubskrybuj i dodaj łapkę, to ja to i w tym, o, w tym, w komentarzu napi- napisz strzykawka, to będziesz uleczony z tego raku. Ja ci polecam. Zaczynajmy. Cześć, witajcie. Jestem Haker. I dzisiaj komentujemy jednego z, na- z, z trzech największych raków na świecie. Dla mnie przynajmniej. Resztę raków będziemy oceniać w innych filmach, ale w tym czas ocenić jednego z tych właśnie najgorszych. Przedstawiam wam Lady jeden dwa trzy Laskę. I film z niej mogliście już widzieć u Zebo. Więc specjalnie, żebyś, żebyś, żeby was wyleczyć z raka, jak już mówiłem, napiszcie w komentarzu strzykawka i zostawcie tutaj lajka, to łapeczkę. To wtedy mm, będziecie uleczeni z tego raka po tym filmie. I dzisiaj obejrzymy sobie filmik, jak ta laska pozywa jednego z moich ulubionych youtuberów, Zebo. Hm, ty nawet tyle nie powinnaś mieć. Do sadu.
Hej! Hej! Hejka! Tutaj L, A, D, E, E, jeden, dwa, trzy, L, A, S, K, I. Co? Laski! No dobra. Dzisiaj yy, będziemy... Ważny odcinek. Specjał na dwanaście tysięcy subskrypcji.
Skoro udajesz, że chcesz mieć tyle subskrypcji, to się nie dziwię, że masz więcej łapek w dół niż łapek w górę. Hehehe.
Z adwokatem. Tak, adwokatem. Z adwokatem. O, już jest, chwileczkę. Dzień dobry, proszę usiąść tutaj. Mamy, mamy właśnie taką sprawę. No i...
No i naszym adwokatem jest Magnetic. Kto by się tego spodziewał? Na pewno nie.
E, pan adwokat, dzień dobry. E, proszę pana, mamy do pana pytanie. Czy możemy pozwać naszych hejterów?
Nigdy nie słyszałam o takiej bzdurze.
Mówić taką sprawę, bo jest taki youtuber zebo kropka p l i ja chcę go pozwać do sadu
Do sadu czy do zadu? Bo jeśli do zadu, to, to taki mój taki tyłek, taki tyłek to jest, jest w takim, w takim, takiej czarnym miejscu, w takim czarnym miejscu na środku kuli ziemskiej, które ma, ponad, które ma głębokość ponad dziesięć kilometrów. Tam możesz sobie utonąć i się tam uduś bez żadnego kombinezonu, bez niczego. Sobie tam popłyń na sam dół, uduś się tam, mnie to nie obchodzi, jak tam zginiesz czy co tam.
w internecie.
A dużo ja pieniędzy dostanę? Odszkodowania?
No, oczywiście. pięćset milionów.
Człowiek tyle na, nawet na YouTubie zarabia. Ja w ogóle nie zarabiam, bo ja mam tylko dziewięć subskrypcji. Dlatego chcę, żeby coś się zmieniło. Zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie komentarz y, z, na, z napisem y, strzykawka albo po prostu emotka strzykawki. Będziecie wyleczeni z tego raka, który właśnie oglądamy. Oglądamy.
I pan będzie mnie bronił w sadzie?
Tak, jak ja cię będę bronił, to nikt cię nie obroni.
No to fajnie.
Y, tak, jak ja cię będę bronił, to nikt cię tak nie obroni. Magnetik, ty chyba przesadzasz. To jest tylko batonik czy tam lody. Kurde, nie znam się na magnetiku. Lod, batoniki nie mogą nikogo bronić. Najwyżej batoniki się zjada.
No to fajnie. Bo już on mnie naprawdę denerwuje. Zasłużył sobie na wciry.
Według artykułu dwieście czterdziestego piątego
Według artykułu dwieście czterdzieści pięć paragrafu pierwszego ma pani prawo pozwać Zebo. To jest tak strasznie udawane, że ona jeszcze nie pozwała Zebo. I bardzo się cieszę. Mam na sercu mm, dużo, dużo życia. No, to super.
prawo pozwać Zebo.
No, też tak myślę. Ja muszę to zrobić w imię dobra ogółu i tego kraju. To, co on robi, to jest karygodne i to się nadaje do T V N Uwaga.
Oczywiście. Lepiej dla ogółu niż dla szczegółu. Precz z komuną!
I to małe do widzenia. To jest... Jej kanał jest takim rakiem. Dobrze, weźcie strzykawki. Pójdźcie do rodziców, powiedzcie, mamo, ogląda, albo tato, ogląda, albo babciu czy dziadku, nieważne. Wbijcie mi tą strzykawkę z tym płynem, bo dostałem, albo dostałam raka, kiedy oglądałem lub oglądałam Lady Laskę. Tak musicie zrobić. I jeszcze się, żeby się bardziej odleczyć, zostawcie suba, lajka i w komentarzu albo napiszcie strzykawka, albo po prostu emotka strzykawki. Już wam to mówiłem.
No, widziałeś, Zebo? Masz przerąbane na rejonie.
Jesteś głupi, a jeden like to jeden strzał zakacza. Potwierdzam. Jest dobrze. Good. Tak, tak, tak. Strzykawka jest nam potrzebna. Tak, żeby odleczyć tego raka, którym jest oczywiście Lady Laska. Hm. I też wpadajcie na kanał Zebo, który macie w opisie. No. Ponieważ Zebo to jeden z najlepszych youtuberów, wykluczając mnie, bo ja jestem słaby, bardzo słaby. No to widzimy się w innych odcinkach. A ty, Lady Lasko, lepiej nie zbliżaj się do tego kanału. Wiem, może masz lepiej subskrypcji, więcej subskrypcji, na które nie, nie zapracowałaś za dużo i w ogóle nie należy ci się. No, ale żeby być uczciwym youtuberem, żegnam się z wami i żeby Lady Laski nie widział na tym kanale, bo ona jest najgorsza. Cześć.